Dobrze, kochana młodzieży, teraz będziemy śpiewać psalm. Żebyśmy zrozumieli słowa, to powtórzmy sobie. Chwalebny jesteś, wiekuisty Boże. Chwalebny jesteś, wiekuisty Boże. I będziemy śpiewać refren. Chwalebny jesteś, wiekuisty Boże. Powtórzmy. Chwalebny jesteś, wiekuisty Boże. Błogosławiony jesteś, Panie Boże naszych Ojców, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławione niech będzie Twoje imię, pełne chwały i świętości, chwalebne i wywyższone na wieki. I razem. Chwalebny jesteś, wiekuisty Boże. Błogosławiony jesteś w przybytku Twojej świętej chwały i bardzo chwalebny i sławny na wieki. Błogosławiony jesteś na tronie Twojego królestwa, bardzo chwalebny i sławny na wieki. Chwalebny jesteś, wiekuisty Boże. Błogosławiony jesteś Ty, co spoglądasz w otchłanie, co na cherubach zasiadasz, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławiony jesteś na sklepieniu nieba, pełen chwały na wieki. Chwalebny jesteś, wiekuisty Boże. Teraz będzie czytana Ewangelia, dlatego wstaniemy, żeby z uwagą, z szacunkiem wysłuchać słów Pana Jezusa i zaśpiewamy aklamację przed Ewangelią. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna Jego jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne. Chwała Tobie, słowo Boże. Teraz przed Ewangelią, kiedy kapłan powie Pan z wami, słowa ze świętego Jana Apostoła, Ewangelisty, my zrobimy trzy krzyże, pobłogosławimy siebie prawą ręką i grubym palcem pierwszym, pobłogosławimy czolo, usta i serce, żeby <clears throat> w naszą mądrość weszła mądrość Boża, żeby w nasze słowa wszedł sam Bóg i mówił przez nas i w naszym sercu, żeby Pan Jezus przyszedł, zagościł i w tym sercu był kochany. I te błogosławieństwa trzy uczynimy, abyśmy rzeczywiście przyjęli Pana Jezusa w słowie życia, którym jest Ewangelia. Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do Żydów, którzy Mu uwierzyli: jeżeli będziecie trwać w nauce mojej, będziecie prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odpowiedzieli Mu: jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy poddani w niczyją niewolę. Jakże Ty możesz mówić, wolni będziecie? Odpowiedział im Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. A niewolnik nie przebywa w domu na zawsze, lecz syn przebywa na zawsze. Jeżeli więc Syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Wiem, że jesteście potomstwem Abrahama, ale wy usiłujecie mnie zabić, bo nie przyjmujecie mojej nauki. Głoszę to, co widziałem u mego Ojca. Wy czynicie to, coście słyszeli od waszego Ojca. W odpowiedzi rzekli do niego: Ojcem naszym jest Abraham. Rzekł Jezus do nich: gdybyście byli dziećmi Abrahama, to byście pełnili czyny Abrahama. Teraz usiłujecie mnie zabić, człowieka, który wam powiedział prawdę usłyszaną u Boga. Tego Abraham nie czyni. Wy pełnicie czyny ojca waszego. Rzekli do niego: myśmy się nie narodzili z nierządu, jesteśmy, jednego mamy Ojca, Boga. Rzekł do nich Jezus: gdyby Bóg był waszym Bogiem, Ojcem, to i mnie byście miłowali. Ja bowiem od Boga wyszedłem i przychodzę. Nie wyszedłem od siebie, lecz On mnie posłał.
Oto słowo Pańskie. Oto. Duch Święty zapłać, Ojcze. Dobrze, czcigodny nasz kaplanie, Ojcze Proboszczu, drodzy nauczyciele chyba są, tak? Są nauczyciele, tak. Dobrze, a tam są, pani katechetka. Bardzo dobrze. I jeszcze jest, a więcej. Pięknie, dobre. Kochani nasi młodzi bracia i siostry, uczniowie, bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność i modlitwę. Dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów w naszej nauce rekolekcyjnej o męstwie. Tutaj na ścianach kościoła, na filarach są napisane takie słowa: dary Ducha Świętego, jak na bierzmowanie uczymy się 7 darów Ducha Świętego. I dzisiaj właśnie chcemy powiedzieć o męstwie. Dlaczego? Zwrócimy uwagę na pierwsze czytanie. Pierwsze czytanie to jest właśnie takie opowiadanie. Słyszeliście, tak? Tutaj nam właśnie pani katechetka też czytała lekcję mszalną. Właśnie trzech młodzieńców byli wrzuceni do ognia, do pieca rozpalonego. Słyszeliśmy w 7 razy więcej, niżeli to miało być rozpalone. I król Nabuchodonozor wymyślił sobie swoją wiarę, swoją religię. Robił bożków, jakieś posągi, kazał się kłaniać ludziom do tych posągów. I teraz jest jeden taki niuans, jedna sprawa, że można było przyjść sobie tak się pokłonić byle jak, ale w sercu pamiętać, że ja wierzę w Boga i by normalnie było. Tak życie można zachować. Trzech młodych chłopaków powiedziało: my nie zrobimy tego. My nie zrobimy tego. My jesteśmy wierni Bożemu przykazaniu. Byłem kiedyś na weselu. Nie powiem, że to jest moda, to jest naprawdę bardzo fajny zwyczaj wchodzi, a zwłaszcza w Ukrainie teraz, bezalkoholowe wesele. Dużo ludzi było zaproszonych, oczywiście więcej niż połowa nie przyszło, bo powiedziało, jak to bez alkoholu, co to za wesele. Ale były bardzo fajne konkursy, jakieś zadania, tańce, muzyka. Ludzie się świetnie bawili. I właśnie ktoś przyszedł i zapytał tych młodych, dlaczego oni wpadli na taki pomysł.
Czy oni tak chcieli? Oni mówili, nie, my tam kilka dni przed weselem dopiero tak pomyśleli sobie. Dlaczego? Bo przyszedł narzeczony właśnie i mówi, słuchaj, może zróbmy tak, ja nie chcę być pijany na weselu, mi wystarczy tam troszeczkę wypić, ja już tracę rozum. Może zróbmy w ten sposób, że nalejemy wody zwyczajnej do butelki po wódce i będziemy sobie polewać, wypijać ze wszystkimi. Ja będę trzeźwy, a wszyscy myślą, że ja będę polewał tą wódką i mówi, będziemy się bawić dalej. I narzeczona mu mówi tak, też, bo tak rozmawialiśmy, ona mówi, i coś mnie tak oświeciło, olśniło i mówi do niego, to wiesz co, to ja w ogóle nie chcę wychodzić za ciebie za mąż. Jak ty masz kłamać już od pierwszego momentu wszystkich ludzi, moją rodzinę, gości, ja ciebie nie chcę. A on mówi, to co, chcesz, żebym ja był alkoholikiem? A ona mówi, nie, jak masz nie pić, to wszystkim powiedz, że ty nie pijesz z miłości do mnie, bo chcesz, aby twoja narzeczona, potem żona w czasie wesela, żeby nie przeżywała, nie wstydziła się za siebie, że ty mnie tak kochasz, że po prostu postanowiłeś nie pić na weselu. Powiedz to wszystkim. I on mówi, to w takim razie robimy bezalkoholowe, nikt nie będzie pił. I oni już prawie 10 lat mieszkają, żyją właśnie w małżeństwie, mają dzieci, bardzo szczęśliwa rodzina i od tego momentu powiedzieli, że nie tylko w sprawie tam alkoholu, ale zawsze jak coś trzeba powiedzieć stanowczo, tak, tak, nie, nie. Zawsze i tak wychowują dzieci. I to jest bardzo ważne, mieć męstwo, powiedzieć, mnie stać na to, mnie nie stać na to. Ja to zrobię, to nie zrobię. Na to się zgadzam, na to się nie zgadzam. Mieć stanowczość. Dzisiaj zwracamy uwagę na Księgę Daniela, tak opisane jest, jak trzech młodzieńców przyszło do prezydenta, do króla i mówi, my nie będziemy oddawać pokłonu, my wierzymy w prawdziwego Boga. Dlaczego to mówię, kochani? Bo wy, jak proboszcz powiedział na początku, bardzo ładnie tak podkreślę, że mamy do czynienia z poważnymi ludźmi. Dobrze, że kończymy rekolekcję ze starszą grupą, jest do kogo powiedzieć, są otwarte serca, oczy, macie już światły rozum, już jesteście dojrzali, już można z wami tak po doroslemu mówić. I jeżeli dorosły człowiek to nie ten, który ma 18 lat, a dorosły człowiek, ja kiedyś się spotkałem z takim chłopaczkiem 11-12 lat, jak ja z nim rozmawiałem, jako ksiądz już, to ja się czułem taki malutki przy nim, jak ziarenko.
Na ile on był mądry, na ile on precyzyjnie wszystko odpowiadał. Ja do niego podchodzę, mówię, wiesz co, chciałbym z tobą porozmawiać. A on mówi, a czy ksiądz chce się czegoś dowiedzieć, czy po prostu nie ma nic do roboty, chce sobie pogadać? A normalnie jak jakiś szef firmy. I ja mówię, no chciałbym się tak jakoś więcej zapoznać, zapytać o rodzicach i tak dalej. Nie, mówię, bo przecież znam twoich rodziców. No to jak ojciec zna, to co ja mogę powiedzieć, nie? Ja mówię, no ale gdzie pracują? Ale to ksiądz zapomniał? To a to ksiądz nie pamiętam, to znaczy, że księdza nie interesują moi rodzice. I on mnie tak motał, że ja przy tym małym dziecku, a mokre były plecy, normalnie mówię, no jak ja wybrnę z tego? Dorosły człowiek, on myśli konkretnie. 11 lat, 12 nie miał jeszcze. Kochani, męstwo to jest to, że mnie na to stać. Że ja na przykład nie będę pyskować do rodziców, nie będę podskakiwał starszym, że ja będę wsłuchiwać się, co mi nauczycielka powie, ja będę szanował autorytet kaplana w kościele, będę umiał się zachować w autobusie, na rynku, w szkole, w kościele, w domu, odbierając telefon, tak? To jest męstwo. Na przykład możecie sobie zrobić taki egzamin. Spróbujcie, jak wam wyjdzie. To nie jest obowiązek, ale czy dacie radę i jak to wypali, mówią, nie? Każdy z was jest ochrzczony, tak? Czy jest ktoś nieochrzczony z was? Są tacy? Kto? Podnieście ręce. Nie, wszyscy są, tak? W dorośli chyba jako małe dzieci. Każdy ochrzczony, dobrze. Czy wszyscy byli u pierwszej spowiedzi z was? Wszyscy? Dobrze. Pierwsza komunia też. Bierzmowanie jeszcze nie chyba. Jeszcze nie. Dobrze, ale to wystarczy. Jesteście, zobaczcie, jesteście w kraju rozwiniętym, Polsce, w kraju katolickim, w rodzinach chrześcijańskich, uczycie się w normalnych szkołach, każdy jest ochrzczony, spowiadany i zakomunikowany, czyli każdy przyjął Pana Jezusa. I teraz to nie jest problem odebrać telefon, ktoś dzwoni, odbiorę telefon i mówię, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Kasia, słucham Cię. Albo Witek, co słychać? Ciekawa, jaka będzie reakcja. Jesteś wierzący. To nic złego, że powiesz szczęść Boże, dzień dobry, cześć, ale powiedz, niech będzie pochwalony. Spróbuj. Jaka będzie reakcja kolegi? Drugie pytanie, a co dzisiaj robisz? Idę wieczorem na gorzkie żale. A nie, że jestem zajęta, dzisiaj nie pasuje. Nie, idę dzisiaj na gorzkie żale, idę na drogę krzyżową. A co rano robiłeś? Byłem w kościele.
Czemu nie odbierałeś telefonu? A byłem zajęty. Nie, byłem w kościele. Spróbujcie, po prostu jedna rozmowa. Czy dacie radę? Jesteście chrześcijanami. Ktoś powie, że ja się wstydzę, ja nie mogę, bo ja tam kiedyś na jednej parafii dawałem takie zadanie i mi chłopak przyszedł i mówi, księże, chcę być szczery, ja nie potrafię. A ja mówię, jesteś Polakiem? Tak. Wstydzisz się mówić po polsku? Nie. Ja mówię, spróbuj po niemiecku gadać. Jesteś Polakiem? Tak, mów po polsku. Jesteś chrześcijaninem? Mów po chrześcijańsku. Odwaga. Zobaczcie, to tak się wydaje. Myśmy dzisiaj bardzo łatwo słuchali tego czytania. Ale trzech chłopaków stoi przed wielkim ogniem. Podejrzewam, że tak jak ta świątynia, duży piec. I oni stoją przed tym ogniem i mają ich wrzucić. I oni do końca mówią, wierzę w Pana Boga. I król, to już nie ma głównego, król wola swoich tam tych rozporządzających, sług, pomocników i mówi, słuchajcie, przecież trzech było, dlaczego tam czterech chodzi? I mówi, jeden z nich do anioła podobny. Jeżeli Pan Bóg chce uratować ciebie za to, że dajesz o nim świadectwo, to rzeczywiście jest męstwo. Na przykład wy wchodzicie do kościoła, ja was prawie każdego dnia spotykałem i powiem wam szczerze, nie obrażajcie się, kto z was przychodził i mówił szczęść Boże, dużo z was było, mówiło, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, powiem wam z wielką miłością, nic wielkiego nie zrobiliście w ogóle. Bo jakbym był w supermarkecie, w spodniach ubrany i wy byście nie wiedzieli, że jestem ksiądz i przychodzisz i mówisz, proszę pana, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, a nie wie pan, gdzie jest tam regały są z tym, z chlebem, to wtedy zrobisz coś wielkiego. Tak, wtedy tak. Powiem wam, że jestem bardzo wdzięczny, bo niektórzy też przychodzili, mówili dobry wieczór i tak dalej, no może się zapomnieli. Ale jeżeli przyjdziesz do kościoła, powiesz księdzu, niech będzie pochwalony, naprawdę z wielkim szacunkiem dziękujemy wam za to, ale nic wielkiego nie robisz, bracia i siostry, nic. To jest prosta, zwyczajna rzecz. Jesteś chrześcijaninem. Nic wielkiego nie robisz. Ale jeżeli w autobusie miejskim się przywitasz, tak? Ja na przykład ostatnio dzwoniłem po różnych fabrykach, którzy robią protezy, bo mnie chłopaki prosili dla żołnierzy, którzy byli ranni, nie mają nogi, ręki na przykład teraz. I dzwoniłem tu w Polsce, bo chciałem znaleźć fabrykę, która mi zrobi takie protezy, żebym ich przywiózł, przymierzyli ich i ktoś mógł chodzić. I dzwoniłem i mówię, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, jestem księdzem, misjonarzem z Ukrainy, jestem w Polsce, szukam to i to. Zadzwoniłem do 5-6 fabryk.
To tylko jedna powiedziała, a przepraszam, nie wiem, o co chodzi. Nie? A inni rozmawiali. My się nieraz boimy powiedzieć po chrześcijańsku coś. Kochani, chcę w tej mszy świętej was naprawdę tak uwrażliwić na męstwo. Jeżeli jesteś mężny jako chłopak, czy nawet dziewczyna, tak? Jestem mężna. I możesz się przejść tam, nie wiem, z papierosem, z piwem, nie wiadomo z czym, to spróbuj się przejść z różańcem, pokaż swoje męstwo, sprawdź. Weź modlitewnik i się przejść po mieście. Sprawdź swoje męstwo, to jest bardzo ważne. Czy ciebie stać na to? Tak? Czy ciebie na to stać? Dlatego dzisiaj was bardzo, bardzo zachęcam do odwagi, do tego, że jesteście wierzący, powiedzcie to ludziom. Nie bójcie się. Tak? Nie bójcie się. Nie może być tak, że jesteś gdzieś tam za granicą na pielgrzymce, jakaś sąsiadka ciebie spotyka, o witaj, cześć, to ty jesteś z Bydgoszczy, ty cicho, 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 to oni nie mogą wiedzieć, że ja jestem z Bydgoszczy, ja jestem w ogóle z Paryża, oni nie mogą wiedzieć o tym. To jest taka sytuacja. Nie mamy czego się bać, to jest nasze. My jesteśmy takimi. To bać się Pana Boga, to siebie się zaprzeć. Dlatego, kochani, niech to czytanie, które dzisiaj słyszeliśmy, rzeczywiście bardzo długo jeszcze brzmi w waszych uszach i byście mieli taką odwagę. Jestem mężny. Powiem ci, nie można to robić, nie można tamto robić. Tak? Myślę, że na przykład teraz tam w czasie mszy świętej jakiś tam papierek leciał poprzez kościół i to wszyscy widzieli. Ale czekałem, czy ktoś z was powie, słuchaj chłopie, no nie rzucaj, po co, nie? Nikt, jest nas tutaj setka i ten papierek leży tu. Nie wiem, czy ktoś będzie mężny, przyjdzie i zabierze i powie, przepraszam. No, nie pomyślałem. To jest męstwo, przyznać się, zabrać. Nie zostawić bałaganu po sobie, tak? Tam z tyłu byłem przed mszą i patrzyłem na obrazki z modlitwą za kościół wasz, za diecezję. I są pogięte te obrazki. Na pewno oni z drukarni też takie nie wyszły. To jest męstwo. Co ja potrafię zrobić? Naprawdę. Dlaczego to mówię? Bo to wam się w życiu przyda. Nie jesteście już dziećmi. Za chwilę trzeba będzie mężnie wybrać swoje życie. Idę na księdza, idę na zakonnicę, wychodzę za mąż, żenię się, wybieram zawód. Mężnie podejść do tego, odważnie.
Z odpowiedzialnością. Dlatego, kochani, o to was bardzo proszę i myślę, że te słowa zostaną u was, w waszym sercu i postarajcie się zawsze być mężnymi, zawsze. Nie być chwiejni, tak, bo przegracie, a życia szkoda, tak? Życie jest bardzo piękne. Żebyście odważnie pokazali, że ja się nie boję, tak? Ja się też nie boję być księdzem na przykład, pójść tam, wyjść, nie wiem, w habicie pochodzić, samochód mam obmalowany wszystkie reklamami kościelnymi, czemu nie? Tak? Chodzi o to, że każdy ma swój sposób, tak? Ale nie bójmy się być sobą. Nie bójmy się być sobą, to jest bardzo ważne. Dobrze, teraz będziemy odprawiać dalej mszę świętą. Będą niesione dary. Chcę, abyście razem z wodą, winą, tym koszykiem, który tam jest, tam są kartki namalowane dla dzieci na misjach. Kto jeszcze ma te karteczki, o których my mówiliśmy, może tam wrzucić. I ofiarowanie to jest przede wszystkim moja modlitwa. Ja dzisiaj bardzo was proszę, abyście się modlili za te nasze parafie, za nasz naród Ukrainy, za dzieci i młodzież, którym ciężko jest teraz, trudno im tam się żyje, rzeczywiście w czasie wojny, ale żebyście się za nich modlili. I kto by miał taką możliwość, chciał, pragnienie, możecie nawet tam swoją jakąś złotówkę zostawić. Ja wam powiem tylko jeden przykład, że jakie małe dziecko byłem uczony zbierać na niedzielną tacę. To wychodziło tak, że ja dostawałem do szkoły jakiś tam grosz od rodziców i zawsze z tego musiałem nazbierać kilka groszy na niedzielną tacę. To była moja praca. Ja nie pracowałem w cegielni, ale z tego mogłem brać. I to była ofiarność. I się tak uczyłem utrzymywać Kościół. To jest ważne. Dlatego ja nie mówię, że teraz musicie tam, nie wiem, jak jeden ksiądz mówi, proszę mi wyskakiwać z kasy. Nie, nie o to chodzi. Czy ja potrafię się podzielić? Czy potrafię dać, na przykład nawet tą kartkę narysowaną? Czy ja umiem z siebie coś dać? Dlatego te dary będą tu niesione, a jakby ktoś chciał rzeczywiście wspomóc tam tą młodzież naszą, dzieci, ministrantów, bo dla nich też robimy dużo rzeczy, kupujemy, to też poprosimy może pani Bożenka, by tam przeszła, można nawet rękę podnieść i można do koszyczka tam coś wrzucić. Ale przede wszystkim proszę was o modlitwę w tej intencji. Bóg zapłać.